Dzień dobry. A to pięknie kwitnące zioło, to co to jest? To jest lnica pospolita i o niej będzie dzisiejszy film. Aha, to był chyba najkrótszy wstęp do filmu na kanale, jaki do tej pory miał miejsce, nie? <laughs> No dobrze, ale zapraszam. Dzień dobry. To ja, Katarzyna. I od razu mówię, że jest wietrznie, moi kochani, jest wietrznie, więc jeżeli ktoś będzie znowu narzekał, że mu wiatr wieje w mikrofon, no to proszę niech nie ogląda filmu o lnicy, bo ja nie jestem władna zatrzymać wiatru. Może to się wydawać i niemożliwe, ale zaiste tak jest. Dlatego być może będą przeszkody powietrzne, a ja będę Wam opowiadała dzisiaj o lnicy, więc jeżeli komuś to nie przeszkadza, to serdecznie zapraszam i już zaczynam. Lnica pospolita, którą widzicie tutaj o, Linaria vulgaris, to jest roślina z rodziny babkowatych, która występuje na półkuli północnej. W Polsce jest bardzo popularna, występuje niemal na całym obszarze, występuje na pastwiskach, na łąkach, na przydrożach, na torfowiskach. Nie jest specjalnie wybredna, jeżeli chodzi o ilość wody, bo lubi zarówno miejsca suche, jak i miejsca bardziej wilgotne, natomiast preferuje zdecydowanie te stanowiska nasłonecznione i na takich ją znajdziecie. Proszę bardzo, tutaj również tak jest. Kiedy się po nią wybierzecie? Tam ją znajdziecie, kiedy się wybierzecie. No proszę, nawet nie czuję, jak mi się rymuje. A lnica kiedy kwitnie? No kwitnie teraz, czyli od czerwca do września, bo mamy sierpień. Uwaga, jak nagrywam film, mamy sierpień. I jak wy oglądacie premierę, też będzie sierpień. I surowcem leczniczym jest ziele zbierane właśnie w okresie kwitnienia. Proszę bardzo, podejdźmy bliżej. A otóż i ona. Łodyga lnicy jest prosta, jest wzniesiona, jest naga. No tutaj w tych okolicach kwiatków to być może trochę włosków się znajduje, ale generalnie jest naga. Do 50-60 cm wysokości. No tutaj ona nie musi być taka duża, bo ma piękne, otwarte, nasłonecznione stanowisko, więc nie musi o to słońce walczyć. Więc tutaj tak wysoka nie jest. Natomiast liście bardzo proszę, zobaczcie, są wąsko lancetowate, bez wątpienia, bezogonkowe, bez wątpienia i takie zielone do ciemnozielonych powiedzmy. Natomiast te piękne kwiaty, które kuszą i które zachwycają, to są kwiaty zebrane w grona. I co jest charakterystyczne, że ta dolna warga w kwiatach jest taka jakby uwypuklona, widzicie? Chyba to widać wyraźnie, wydęta i w ciemniejszym, lekko takim pomarańczowawym kolorze.
Tak wygląda roślina. O morfologii dzisiaj było bardzo szybko, ale myślę, że lnica jest łatwa do rozpoznania i nikt z tym nie będzie miał żadnego problemu. Proszę bardzo. Dolarek. Znowu niezadowolony, bo pancia się zatrzymała i kręci film. Dolciu, chodź no tutaj do mnie na chwilę. Dalej, dalej. No proszę bardzo, do mnie. Oj, dlaczego nie słuchasz matki? Proszę do mnie tutaj przyjść. Aha, pójdę, bo jeszcze jest, że tak powiem, zdolna do tego, żeby mi nie dać kiełbasy po spacerze. Więc lepiej będę grzeczny. No proszę bardzo, usiądź ładnie. <laughs> Spóźniony zapłon. I przywitaj się łapą, proszę bardzo. Łapą się przywitaj. Przywitaj łapą się. Łapą się przywitaj, proszę bardzo. No super. Taki jesteś troszeczkę dzisiaj, że tak powiem, niemrawy. No dobrze, to pancia mówi dalej. Proszę bardzo, jestem ja, jest Ilnica. O, tam jest. I teraz Katarzyna opowie Wam, jakie związki znajdują się w lnicy. Musimy na to zioło uważać, ponieważ są w niej związki o działaniu cyjanogennym. Głównie glikozydy cyjanogenne, takie jak linaryna, ale są też alkaloidy. O, widzicie, są też alkaloidy, zwłaszcza peganina, czyli alkaloid pirolizydynowy, który dla zwierząt, szczególnie dla koni, które na przykład się pasą na łąkach, bywa bardzo niebezpieczny. Natomiast u człowieka w określonych ilościach, pamiętacie, ja zawsze Wam mówię, że to dawka czyni truciznę, może ona być skutecznym lekiem na różne dolegliwości, o których ja zaraz powiem. Ale lnica zawiera też alkaloidy, zawiera flawonoidy, zawiera śluzy, zawiera olejki eteryczne, zawiera garbniki, więc naprawdę mnogość całą przeróżnych substancji czy związków czynnych. I jak one działają? Lnica działa przede wszystkim na nasz układ pokarmowy, ale też działa na nasz układ oddechowy czy układ nerwowy. Działa lekko rozwalniająco i teraz posłuchajcie. I proszę bardzo, jeśli chodzi o właściwości rozwalniające, to lnica nie ma takich właściwości jak tutaj ta piękna kruszyna, która już cudownie owocuje. Zresztą owoce kruszyny mają mniejsze właściwości rozwalniające niż kora kruszyny. Natomiast i tak mają silniejsze niż lnica. Dawniej, dlatego też lnicę stosowano we wszelkiego rodzaju zaparciach u osób starszych i u dzieci, właśnie dlatego, że ona po prostu działa łagodniej.
Ale działa też żółciopędnie, pobudza wydzielanie soku żołądkowego, więc może być wykorzystywana w leczeniu właśnie, jak powiedziałam, zaparć, ale też zastojów żółci, refluksu, choroby trzustki, choroby wątroby czy pęcherzyka żółciowego. Działa też wykrztuśnie, działa napotnie, działa przeciwzapalnie, więc we wszystkich dolegliwościach ze strony układu oddechowego może być nam pomocą. Na przykład w chorobach zatok, bo bardzo często też to jest taka choroba, z którą się wiele ludzi boryka i trudno ją wyleczyć. Więc w chorobach zatok możemy stosować ją w połączeniu z korą brzozy, w połączeniu z zielem macierzanki i gałązkami sosny na przykład. I wtedy takie napary świetnie będą też, czy inhalacje z tego będą świetnie działały na nasze zatoki. Ale lnica działa też na nasz układ nerwowy, działa uspokajająco, zwłaszcza w połączeniu z glistnikiem, więc w bezsennościach, w lękach, niepokoju, wyczerpaniu nerwowym można się nią posiłkować, natomiast działa też lekko oszałamiająco, więc nie zaleca się picia naparów wtedy, kiedy mamy zamiar usiąść na przykład za kierownicą samochodu. Bardzo proszę, żebyście o tym pamiętali. Słońce mnie razi, ale to nic, wytrzymam to dla Was. Słuchajcie, działa też lnica moczopędnie, więc na przykład w skąpomoczu czy w kamicy nerkowej też możemy po nią sięgać. Obniża nam ciśnienie krwi, głównie czy dodatkowo, jeżeli dodamy do niej kokoryczkę, dodamy jemiołę, dodamy glistnik i nagietek, to taka mieszanka bardzo w obniżeniu ciśnienia krwi będzie nam pomocna. Ale ona też jest pomocna w bólach głowy, kiedy możemy ją połączyć z korą wierzby, możemy ją połączyć z korą brzozy, glistnikiem również, zielem wiązówki błotnej, zielem iglicy i wtedy nam pomaga. No tak, chciałam usiąść tak, ale jak usiądę tak, to wy nie widzicie lnicy. No to muszę siedzieć tak. Słuchajcie, pomaga też nam na bolesne i pomaga nam na nieregularne miesiączki. I wreszcie takie odwary czy napary z lnicy, możemy z nich robić nasiadówki, kiedy mamy problem ze stanami zapalnymi okolic intymnych lub hemoroidami. Widzicie zatem, w ilu przypadłościach czy w ilu chorobach ona jest nam pomocna. Ale możemy ją stosować również zewnętrznie, bo wtedy działa przeciwzapalnie, antybakteryjnie, ściągająco na naszą skórę, więc stosować ją możemy we wszelkiego rodzaju chorobach skórnych, stanach zapalnych skóry, Natomiast działa też na naszą skórę kojąco, działa na naszą skórę rozjaśniająco, więc i urodzie też pomaga. I w ziołolecznictwie my stosujemy zazwyczaj napary czy odwary z lnicy, tak? To jest najbardziej popularne, najbardziej powszechne do stosowania. I teraz jak robimy taki napar? Po prostu szklankę ziela zalewamy szklanką wrzątku i zaparzamy lub robimy odwar. I pamiętajmy, żeby nie pić więcej niż 100 do 150 ml. Fu! Zaatakował mnie jakiś robak. No dobrze. Pamiętajmy, żeby nie pić więcej niż 100-150 ml lnicy 2 do 3 razy dziennie i nie dłużej niż przez 2 tygodnie. Natomiast jeżeli chcemy stosować ją dzieciom, to w przypadku dzieci powyżej 3. roku życia stosujemy od 20 do 50 ml, no w zależności od wieku dziecka, 2 do 3 razy dziennie. No to my się już z lnicą żegnamy, zostawiając ją w tyle. A ja Wam jeszcze tylko powiem, że no, cieszę się, że kolejne ziółko zagościło w Waszych zielnikach i możecie je stosować. Tylko pamiętajcie, aby stosować zioła rozważnie. Bo jeżeli ja mówię do Was na przykład, że jakieś zioło można stosować pijąc do 3 szklanek dziennie i przez okres na przykład do 4 tygodni, bo są takie badania, że wtedy jakby nam nie zaszkodzi, to pamiętajcie, że to są graniczne wartości, tak? Graniczne wartości potwierdzone w badaniach. Więc nie balansujcie na tej linii bezpieczeństwa, bezpieczeństwa, niebezpieczeństwa. Nie pijcie no tych 3 szklanek przez 4 tygodnie, żeby wypróbować, czy faktycznie nic wam się nie stanie. Po prostu najlepiej stosujcie zioła w mieszankach w ogóle, bo raz, że stężenia tych ziół są wtedy mniejsze, a po drugie jest wiele ziół, które się świetnie w swoim towarzystwie czuje, lepiej niż solo i one wtedy o wiele korzystniej nam też działają. Zgubiłam psa, ale za to znalazłam kępę wrotyczu. No to chyba sobie parę gałązek urwę, jak to zwykle Katarzyna bez ziół ze spaceru wrócić nie może. Pies się już znalazł. Idzie do mnie. No dobrze. Idzie. Nie wiem, czy go widzicie. W każdym bądź razie, poczekajcie. W każdym bądź razie z tą oto gałązką wrotyczu, mimo że film był o lnicy, Katarzyna żegna się z Wami, mówiąc Wam pa, pa i spotykamy się przy okazji następnego filmu, a o czym on będzie, to na razie owiane jest woalem tajemnicy, ale wkrótce ta tajemnica się wyjaśni, więc czekajcie na następną premierę i trzymajcie się zdrowo i trzymajcie się ciepło i pa, pa, pa. Aha, jeszcze tylko idziemy do domku. Ja oczywiście zebrałam trochę, bo nie mogłabym żyć bez zbierania.
A, co tam się czai w krzakach? O! Słyszeliście? Coś łamało gałęzie. Chodź, dolar, bo tam jest potwór. Chodź. Zmęczony pies. <laughs> Więc tak. Zebrałam. I teraz chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że mówi się, że po roztarciu, czekajcie, wąchnę, że ona wydziela taki nieprzyjemny zapach. Nic bardziej mylnego. Dla mnie ten zapach nie jest nieprzyjemny. Musicie poszukać lnicy i powiedzieć mi, co Wy sądzicie o tym zapachu. No to teraz już naprawdę jest koniec i papa. No i oczywiście rozstać się nie mogę, bo chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, jak smakują te. I teraz tak, jak się zje taki kwiatek lnicy, to wyraźnie czuć alkaloidy pirolizydynowe, takie jak ma na przykład glistnik. To jest taki charakterystyczny smak, gorzko, kwaśno, drętwo cierpki. I od razu wiadomo, że te związki są też w lnicy. Jak zaczniecie smakować przyrody i natury, tak jak mówiłam Wam, mówiłam czy powiem? Kiedy ja ten film nakręcę? Dobra, tak jak powiem Wam w następnym filmie, to zobaczycie, że nauczycie się również rozpoznawać związki, które są w roślinach i będziecie wiedzieć, czy ta roślina jest bezpieczna, niebezpieczna, czy jest... I mało tego, będziecie wiedzieć, na co ona jest przydatna. Tak to jest, zobaczycie. No, to teraz już naprawdę, papa.